No i to był pierwszy problem, jaki mamy, że coś mówię, nie mnie nie słychać. A drugi mam problem z płytą. Po włączeniu płyty... O, to ciekawe. Teraz w ogóle nic nie gra. Po włożeniu płyty słychać, jak ona hałasuje. Słyszycie? Gra normalnie. Mamy możliwość jeszcze podłączenia przez AUX. Jeśli mamy kabelek, ja jeszcze nie mam. Back to CD. A sound, no to znowu ustawienie. Najgorsze właśnie jest, że słychać po prostu płytę, jak hałasuje. Nie wiem, czy to jest spowodowane i nie wiem, jak to naprawić. I tak naprawdę to chyba tylko tyle. Więcej nic, nowe radio, audio 20, CD po lifcie nie nadaje. No oprócz tego jeszcze, że możemy tak płyty MP3 odtwarzać. Tak jak jest tutaj napisane. I Bluetooth. No tylko, że na razie to nie działa. Płyty szumią, Bluetooth nie działa, więc zostaje mi tylko kolory wyświetlacz.